Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Święta, święta i po świętach.
Tak, jak tam wasze samopoczucie po świętach? Kilogramy poszły w górę czy nie? Spodnie się dopinają <laughs> czy nie dopinają? Ale się dzisiaj rano uśmiałam. Jak zobaczyłam tytuł filmu, jak żeś wczoraj nazwał. Słuchajcie, no to, że ja komuś życzę ten, jak to ja powiedziałam, szczęśliwego nowego roku, no to okej, ale ty od razu <laughs> napisałeś, jak wyglądają stoły wigilijne, tak?
No. No.
To znaczy my żeśmy już, słuchajcie, wszystko obchodzili w tym roku.
A.
Była Wielkanoc, był Nowy Rok i była Wigilia. Wszystko, co trzeba, to my żeśmy już obeszli. O, i pan tak się właśnie na rowerze jeździ, co nie? Po przejściu.
No, myśmy już załatwili wszystko.
Tak. Sama się uśmiałam, ale każdemu może się zdarzyć. <laughs> Święta to święta, tak?
Tak jest.
No. Czy Wigilia, czy Wielkanoc i tak świętujemy też.
A jedziemy. Jedziemy się troszkę poruszać.
No i ale to przy okazji, bo muszę jeszcze co wziąć? Mhm. Muszę pozbierać żółte złoto.
A.
Patrz, no.
Wziął ten postawił.
I co teraz?
Będziemy wracać.
Tak?
No. Się zajedzie. Mieliśmy kupić owoce, ale stanął tym z dużym.
No ale stanąć to... Ale jeszcze żeby tam był blisko ten płatomat.
Mhm. No. Na działce urosło trawa po kolana.
Tak.
Tak szybko rośnie, jak jest tak ciepło. Co nie?
Mhm.
Masakra. No i trzeba będzie ją skosić. Coś troszkę się zachmurzyło, ale jest ciepło.
Ciepło, 19 stopni. Akurat to powiem Ci, że nawet jakby było z 18 to jest dobrze, bo do koszenia trawy jest, jak jest tak gorąco, to jest niedobrze.
Mhm.
A tak skosimy i będzie na jakiś czas spokój.
Majcia jeszcze nie wie, gdzie jedzie.
Nie.
Ale my już nie zdążymy, bo zobacz, już jest.
No to ja wiem, że nie zdążymy, to na pewno.
Także pokażemy wam, jak wygląda na działce wszystko.
No. Ale żeście mnie tam w komentarzach nakrzyczeli, nie? Że to nie te święta.
<laughs> Nie, to nie było na krzyczenie.
Dobra. Patrzcie, co zbiera Becia. Przyważę na pszczółki.
No wiem.
Żeby cię nie dziabła jakaś.
47, 48, 50. Tak 300-400 kwiatków.
No to całe wiadro.
O, to jest doniczka akurat. Dobra, zbieram cały czas to żółte złoto. U nas na działce tu pieski nie chodzą. Maja tu też nie robi, także nie ma co.
No i musicie zgadnąć, co to będzie. Ciekawe, czy ktoś zgadnie.
Będzie, będzie, będzie.
Wiecie co? 3 dni. Patrzcie.
Trawa po kolana.
Trawa po kolana wyrosła. Masakra. Tu nie, ale tu jakaś taka dziwna trawa porosła. Taka cienka, nie?
No.
A ja tam coś montuję już. Becia mi dała zadanie bojowe. Widzicie? Taką osłonę. Przed słońcem, tak?
Tak.
Mhm. Dobra, idę montować, bo czas. Bo to coś się tu dzieje na górze. Żeby chociaż skosić przed działką. No.
No.
No. Trawka skoszona. Ty wiesz, że w telefonie widać, że kosiarka jest niebieska? No.
Nie, zielona jest.
A ona jest zielona. Zobaczcie, jak ładnie skosiliśmy. Tu mamy plana, ale musimy się pozbyć chwastów. Na tym i na tym drugim.
Tak, pierw na tym zobaczymy.
Pierw na tym. Patrz, jak się podniósł mniszek.
Tam już, powiedz, tam ja wszystko wzięłam, przekopałam.
Tam jest wszystko przekopane.
Ale chcę, żeby wszystko zabiło, te wszystkie chwasty.
No.
Jest gorąco, to jest czarne. To się po prostu tam nawet ugotuje.
No, ugotuje się już. Teraz wam pokażę tam.
Nasz rabarbar mały jest, w porównaniu z sąsiadami jest mały.
No trudno.
Truskawki, truskaweczki już zaczynają kwitnąć. Tu Becia coś posiała, bo coś rośnie. Patrzcie, takie maciupeńkie. Ale nie wie Becia co, nie? A wiśnia już opadają płatki. Także może coś z tego będzie.
A, pani mówiła, że tam może być inna ziemia i tu. Powiedz, że jest, moim zdaniem jest ta sama, bo tu rosły pomidory i tam rosły ładne pomidory.
No.
Kiedyś.
To jest ta sama, bo tu jest glina i tu jest glina. O, patrzcie, jak tu skoszone. Widzicie? Ja żem to uczynił. No. I jakoś teraz to wygląda. A tu biało, jakby śniegu napadało. Normalnie. I wiecie co? Muszę was coś spytać. Bo coś nam tu wyrosło. I coś nam kwitnie przy płocie. Nie wiemy, co to jest. O, pszczółka sobie siedzi. I nie wiemy, co to jest. A w ogóle to już widzę, że są porzeczki maciupeńkie. No. I truskawki zaczynają kwitnąć. Poziomki. No, zobaczymy. Jak nie zmarznie, będzie fajnie. Ptaszki śpiewają. A jeszcze miałem wam coś pokazać. O, widzicie, jaki zrobiłem ten? Od słońca. Patrzcie, poziomki kwitną. No, taki zrobiłem dookoła. Normalnie powiem wam, wszystko wycięte. Działki budowlane nam tu widzę powstają.
Tak. I zobaczcie. Nie, wy nie widzicie.
Nie widzicie, ale no.
Po lewej stronie wszystko powycinali.
I to przy nas to.
No.
Aż tam do dołu tną.
Ciekawe. Ciekawe, co to będzie. Bo tutaj też przecież, co nie?
No tutaj też budują domki takie małe.
No, ciekawe. Ciekawe, czy nas nie pogonią.
No nic. A! Jednak piszecie, żebym coś powiedział o samochodach. Mieliśmy kupić samochód. Już szukamy, ale już byliśmy na 90%.
I cały czas szukamy. Podoba nam się.
Podoba, piękny, cena nawet.
Tak, to co chcieliśmy.
Kurde, to co chcieliśmy wszystko ma. Samochód. Pojedź koło tego, nie? McDonalda, zobaczyć co tam, czy tam coś budują.
No.
No i wszystko oglądam. Pan mówi, że pierwszy właściciel, samochód normalnie jak nowy, z Polski, niebity. A ja wysłałem sobie dwa raporty, sprawdziłem te płatne.
Tak. Tak, za jeden raport trzeba zapłacić, słuchajcie, 60 zł, ale jeżeli macie kupić samochód, to lepiej zapłacić te 60 zł, słuchajcie, niż wydać dużo pieniędzy, a później pluć sobie w brodę, że się kupiło złom.
Złoty. Tak. I wziąłem jeden raport, przyszedł. A tu pisze, że nie dość, że samochód nie jest z Polski, tylko jest z Niemiec.
Tak.
To jest drugi właściciel i że występuje szkoda, ale nic nie pisze dalej. Dobra, bo nie był.
Że występowała szkoda.
Że jakaś szkoda była. To wziąłem drugi raport,
A szkoda to znaczy, że było zgłoszone do ubezpieczenia, bo coś było uszkodzone.
że coś było uszkodzone. Wziąłem drugi raport, wyciągłem.
Zapłacili znów 60 zł.
Zapłaciłem 80 zł, to taki szczegółowy ze szkodami.
Aha, 80.
I się okazało to, że samochód był bity i to był tak bity, że wpisana jest, że szkoda całkowita.
Szkoda całkowita. Wiecie, co to jest szkoda całkowita?
No, że samochód się nadaje tylko do kasacji.
Tak, że nasz samochód nadawał się tylko do kasacji, bo naprawa się go nie opłacała.
No. Nie opłacała się naprawa. I dobra, dzwonię do pana, piszę.
Piszesz.
On że przesłał, że to jest niemożliwe. Przesłałem mu ten raport, to pan mi odpisał, że tam były malowane tylko maska i błotnik. I że oni zawyżają ceny, że tam nie było, tam było tylko parę euro. No, a ja sprawdziłem, ile parę euro. Szkoda była wyceniona na 16 700 euro.
Tak.
I to był tylko błotnik.
Tak.
Samochód poszedł w Niemczech do kasacji.
A nam powiedział pan, że nie, nawet błotnik ani maska nie była odkręcana.
No, samochód w Niemczech poszedł do kasacji.
Tak.
Oni go przyprowadzili do Polski. Zrobili go.
Tak. Jeszcze jednego.
Zarejestrowali. No, może z dwóch.
Tak.
Zarejestrowali i co? I tak jak się nie sprawdzi, to trzeba sprawdzać. Trzeba.
Trzeba.
Drugi samochód sprawdzałem, ale był z Polski. I można go sprawdzić za darmo. Na wingov.pl coś tak, jakoś tak. No i ja sprawdziłem. Samochód ma 4 lata.
I ma 4 właścicieli miał.
Tak, w ciągu 4 lat miał 4 właścicieli.
To 4 lat od nowości miał 4 właścicieli, a komis jest piąty.
Tak.
To nie jest podejrzana sprawa, że co rok zmienia właściciela?
Samochód, coś jest nie tak z nim.
No, a po drugie, tamten pierwszy, tak, był, szkoda była, całkowita i on był od szkody przez pół roku stał gdzieś w Polsce, bo ktoś kupił i dopiero po pół roku był zarejestrowany i miał przegląd. To chyba o czym świadczy, nie?
To tak, przez pół roku nie miał przeglądu, bo nie mógł mieć, bo był tak zepsuty, że żaden diagnosta nie chciał podbić.
Że przez pół roku nic się... No i pierwszy właściciel, bo był pierwszy właściciel, minęło pół roku i dopiero został zarejestrowany.
No bo to jest tak, no bo...
No i tak właśnie naciągają ludzi, wciskają im ciemniotę.
No.
I pierwszy właściciel, ten drugi też, pierwszy właściciel. Ja wziąłem raport z GOV tego, a tu czwarty.
No.
I to czwarty go sprzedał do komisu.
Także komis jest piąty.
Komis jest piąty i też oczywiście sprawdziliśmy tak chyba z 10 samochodów, co nas interesowało.
Tylko że nie wszystkie za takie pieniądze, co nie?
No, nie wszystkie na tej darmowej stronie.
Dwa, słuchajcie, dwa żeśmy tylko sprawdzili samochody tak dogłębnie, że żeśmy zapłacili.
Dwa tylko żeśmy płacili. Bo już chcieliśmy jechać, obejrzeć.
Tak. A resztę sprawdzaliśmy na takim, na tej polskiej, tak, darmowej.
Na tej polskiej darmowej stronie. No i na 9 samochodów, co żeśmy sprawdzili, wszystkie 9 niestety nie nadają się.
Tak, nie nadawały się do kupienia.
Nie dość, że większość ma właścicielem jest kto inny, a sprzedaje kto inny.
Tak.
Także samochód jest zarejestrowany w Warszawie, a sprzedają go w Szczecinie.
A ja tak... Tak, a tak to ja nie chcę.
Komis. No.
Ja chcę kupić od kogoś, kto jest właścicielem tego samochodu, a nie od pośrednika, tak, od handlarza.
Od handlarzy, no. Oni kupują porozbijane, naprawiają.
Bo co, tak, bo później coś się stanie, a właściciel powie, pani, ale ja panią w ogóle nigdy nie widziałem na oczy.
No, a powie, panie, to jest... Przecież właściciel jest w Niemczech, to jedź se pan do Niemiec.
Tak.
No. No i widzicie, i tak to jest. Dlatego to tak długo trwa.
Tak. Bo my nie chcemy się
A my chcemy mieć samochód, żeby parę lat nim pojeździć, nie?
dać nabić w butelkę komuś. Także to nie jest tak, że no tak kłamią, że normalnie żywe oczy kłamią.
No powiem też, że ten, co patrzyliśmy, to nie powiem wam, jaki jest, co teraz szukamy. Ale wcześniej chcieliśmy Toyotę.
Tak. Padło już, że będzie to Toyota, ewentualnie Citroen.
Berlingo.
Tak.
I tu jego bliźniakiem jest Toyota i bliźniakiem jest Peugeot, Partner. One są wszystkie takie same.
Wszystkie mniej więcej są takie same.
I mają jeden silnik. 1.2 benzyna, który wytrzymuje do 100 tysięcy <laughs> przebiegu.
Tak. I mają w ogóle te silniki wymieniać.
Zostały wycofane z produkcji, ponieważ on jest na pasek rozrządu, który pasek jest w misce olejowej. I olej zmieszany z benzyną rozpuszcza ten pasek. I zatyka wszystkie kanały, także można zatrzeć silnik, uszkodzić. W ogóle rezygnują z tego silnika, że to był niewypał. I wszystkie w sprzedaży mają tak między 70 a 110 tysięcy, nie?
Więc...
Czyli w tym czasie, kiedy jest jego kres.
Tak, więc padło, że jeżeli kupimy, to będzie to Ford, ewentualnie będzie to Volkswagen.
Ford. No. I powiem wam jaki.
Mów.
Ford Transit Connect lub Tourneo Connect lub Volkswagen Caddy. Bo my potrzebujemy taki...
Tak. No półciężarowy taki.
No to jest van, to nie jest ciężarowy. To jest minivan.
No, ja zawsze mówię taka mini ciężarówka.
No bo tu był kosiarkę sobie wstawię z tyłu.
Tak. Ja mam dramaję, kosiarkę, tak, wszystko tam mi się mieści.
Wędki. On jest wyższy, także i do lasu można jechać.
Znaczy wyższy chodzi o ten prześwit, wiecie, między na przykład asfaltem a podłogą, tak, to o to chodzi.
No prześwit, że ma wyższy. No.
Jak jedziemy na ryby czy coś, to po prostu może jechać też po dziurach.
No bo BMW nie pojadę, no bo to bym się zakopał na pierwszej tej dróżce.
No. No i nikt by cię nie wypchnął.
No i nikt by nie wypchnął, bo to automat.
Ale on tyle ton ma, że nikt by go nie wypchnął.
No, tyle to nie, trochę.
No. Bo ten to ja bym sama z tobą pchnęła.
No i on jest szeroki, długi. No, a tamten jest szeroki, długi. A, no, nagadałem się.
<laughs> No.
Ale już wiecie, czego szukamy. No, zagadałem Becie.
Tak. Tak mi jest.
No, to było ryzykowne.
Tak?
Tak, i to bardzo.
Widzisz? A tak.
No i zapomnieliśmy podjechać do warzywniaka.
<laughs>
Kurde, skleroza nie boli, nie?
Nie. A musimy, bo nie mam. Potrzebuję jabłka i cytryny.
I ja też nie mam jabłek już. I ja cały czas jem jabłka.
No widzisz?
Normalnie jestem... No.
Tak, także.
Musimy kupić jabłuszka. Ja oczywiście swoje. Czekaj, czekaj, bo ci wlezą.
To takie nasze miejskie te.
Chłopaki.
Chłopaki, chłopaki do wzięcia.
<laughs> No właśnie.
No. Jedziemy tutaj po jabłka, bo ja te jabłka, co tu brałem, akurat lubię.
Ale tu mają duży wybór jabłek.
I mają dużo tych jabłek. Zaraz zobaczymy, czy będzie gdzie stanąć. Narobiliśmy się trochę dzisiaj, ale fajnie. Pogoda była akurat.
Nawet za gorąco było.
Nawet trochę za ciepło było. Ciekawe, czy jest gdzie stanąć? Jest gdzie stanąć. Zamknięte.
<laughs>
Trzeba jechać tam. Patrzcie i musicie cierpieć z nami.
Nie, to już do Kauflandu jadę, bo tam też będzie zamknięte.
A, on ma, jak tu, to tu też.
Tak, tak.
Po świętach. No to do...
Tu też, widzisz? To jest ma inny i tu też ma zamknięte.
Uuu. Wszystkie te warzywniaki są pozamykane.
Widzisz?
No. A przecież wtorek to powinno im zależeć, nie? Na tym, żeby otworzyć.
No,
Nie mają towaru.
widzicie, dlatego tak właśnie u nas jest z tymi małymi sklepikami.
Wszystkie zamknięte.
Albo o 16 zamykają, albo po świętach jest wszystko zamknięte.
Mhm.
I teraz gdyby nie było tego Kauflandu albo takich większych sklepów, no to nic byś nie kupił. Bo wszystko jest pozamykane.
No, żeśmy koło McDonalda jechali, bo prawdopodobnie coś tam będą budować. Nie wiadomo, prawdopodobnie ma być KFC lub coś takiego. To nie dla nas, ale zawsze coś w mieście się dzieje, co nie? Zawsze coś gdzieś budują. No i patrz, rozgoniło te chmury, nie?
No.
No i widzicie, jak można jechać, to Becia staje. Jak nie można jechać, to Becia jedzie. O. Co nie?
Co?
No to.
Ja wszystko dobrze robię.
Ja wiem, że ty wszystko robisz dobrze.
No.
No i widzicie, tak chcieli nas wydymać na samochodzie. By poszły pieniądze w błoto.
No, ale ja zawsze mówię do ciebie. Pomału, spokojnie, nie spieszy się.
Sprawdzić trzeba.
Sprawdzić. Nam się nie spieszy.
Stój.
Trzeba ten łaj. Kurde.
No Becia, ty musisz mieć automat jednak. Becia w biegu nie wbije i chce jechać.
Nie, nie, może być to Ford. W Fordzie biegi chodzą jak.
No jak ma być zwykła skrzynia, to już dawno byśmy kupili.
Tak, tylko ja bym chciała automat.
No.
Ja już mam dosyć wajchowania z tą ręką skrzynię.
No. Ale jak mamy jeden automat, to i drugi, tak żeby się Becia nauczyła jeździć obydwoma, nie?
Tak. No.
Bo jak już jednym automatem się nauczy jeździć, to już później to jest... Na czuja się jedzie. Tylko że Ford znowuż nie ma tego, co ma BMW, Audi, Volkswagen, autoholdu.
No nie ma.
Znaczy się, że nie ma ręcznego w ogóle, nie?
No trudno.
Szkoda. No jak automatyczna skrzynia i ręczny hamulec, nie?
Patrz, nie ma w ogóle ludzi.
No tu musi stanąć.
No ja tu sobie stanę, o tu.
No. Patrzcie, nie ma wcale ludzi w Kauflandzie.
Idziesz ze mną?
No, pójdę, bo nie ma ludzi.
No, tu jest chłodno, także tu Majka może być. Właśnie to jest fajnie, że tu właśnie pies może być w samochodzie.
No.
I już możemy.
No, my jesteśmy w domku, wróciliśmy z działki i Becia już coś zrobiła.
Tak, ja już zrobiłam. Wróciliśmy, była 16, patrzcie, jest 8, a ja skończyłam kręcić film, ale nogi już mi wysiadają. I takie dobroci mi tutaj wyszły. Z tego czegoś żółtego. To nie jest syrop z mniszka. Nie, kochani, nie, nie, nie. To nie jest syrop z mniszka. A, patrzę, żeby wszystko dobrze. Najlepsze zakrętki. Z klikiem.
No.
Jak zaciągnie, pstryknie i już później ten, to już wiem, że na 100% zaciągło. Ten słoiczek sobie zostawimy teraz, będziemy jeść. A te słoiczki pójdą, te cztery pójdą do piwnicy, a te dwa są dla dodania, dla kogoś z tyłu. Tak, także cztery pójdą, ale mówię wam, zapach taki, że normalnie aż... I już wam mówię, co kupiliśmy w tym Kauflandzie, co żeśmy zajechali. Jedną rzecz wam nie pokażemy, dlatego że pokażemy ją na działce.
No.
To była najdroższa rzecz, bo za tamtą rzecz daliśmy za trzy rzeczy w sumie 75 zł. Także pokażemy wam na działce, bo to żeśmy na działkę kupili. A to, co kupiliśmy tu, patrzcie, jakie piękne serwetki były i one były po złoty 50, przecenione.
Mhm.
Złoty 50.
Złoty 50, złoty 50 i złoty 50.
Mhm.
One są fajne nawet w ten, tak w domu czy na działce, co nie, za takie pieniążki to... Wzięłam papier toaletowy, no ale to nie będę Wam pokazywać, to on kosztował 17,50, ale my bierzemy ten taki droższy, ale on na dłużej po prostu wystarcza.
Mhm.
Dobrze, później tak, to nie, to właśnie to. Twarożek po złoty 68. Twarożek z rzodkiewką i ze szczypiorkiem, trochę jeszcze szczypiorku mam, rzodkiewki też jeszcze się wymiesza i się zje, po złoty 68. Tak, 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 później tak. Pomidor po 15 zł był za kilogram, taki mięsisty, bo te malinowe były brzydkie, ale o te były naprawdę ładne, to wzięłam taki pomidor mięsisty. Kilogram on kosztował 15 zł. Wzięłam cytryny. Cytryny kosztowały 10 zł za kilogram. Już tu jednej nie ma. Ja kupuję takie z grubą skórką. Dlaczego? Dlatego, że ja obieram bardzo cienko i kroję sobie plasterki i ja tak zjadam cytrynę.
Mhm.
Jak ma grubą skórę, jak ma taką cieniutką, no to cytryny nie zjem, ale z taką po prostu ja sobie w kosteczkę, w plasterki kroję, obieram i ja to po prostu zjadam. Ale jedną już zużyłam cytrynę, także 10 zł za kilogram, kilogram cytryn kosztuje. Jabłka były po 4,50, to też zostało już tylko tyle, bo resztę zużyłam, a mieliśmy dużo więcej jabłek. Kupiłam gruszki za 7 zł. Konferencja gruszka za 7 zł kilogram. Tak. Chleb wiejski za 5,79. Cukier kosztuje równe 5 zł, bo już mi się skończył, a jeszcze wiadomo, coś zawsze się coś robi. Nie, przepraszam. 2,99. Ten. 2,99, bo odsuń się. Odsuń się, odsuń. A ten żelujący, pół kilo za 5 zł. Dobra. Taki ten, 3 do 1, żeby jak najmniej cukru dać. I to by były takie zakupy. A mówię, a tą najdroższą rzecz to pokażemy Wam na działce, jak będziemy.
No, i jeszcze chciałem powiedzieć, że w naszym Kauflandzie zamontowali 8 kas samoobsługowych, z tego 2 na gotówkę.
Tak? No. Tak.
Czyli tych kas jest w sumie chyba...
Nie, Artek, ona chyba ci źle powiedziała. Tam jest 6 na kartę i 2 na gotówkę.
No. No to chyba tak powiedziałem.
To jest 8 razem.
No, no to jest 8.
No tak.
No.
Tak powiedziałeś?
No jak ja powiedziałem, no.
A mi się zdaje, że to inaczej.
I jeszcze normalnej kasy jest chyba 5.
Nie.
Trzy.
Nie, bo tu były dwie z przodu i tam jeszcze.
I jedna. Jedna jest.
To trzy.
Trzy mi się zdaje, że trzy są.
No to niech będą trzy nawet, no ale dużo.
Tak.
No, także...
Gruszeczki. Te gruszeczki są bardzo słodziutkie.
Aha, także będziemy się z wami żegnać.
Tak, żegnamy się.
Na dzisiaj to tyle.
Patrzcie, Maja padła. Padła po działce.
Maja jest padnięta. I klesza miała oczywiście, nie?
No. Padnięta jesteś, tak? Dziewczynka już pojadła? Tak, kochana? Pani też jest dzisiaj tak, że ja jestem też dzisiaj padnięta, słuchajcie.
No. Także żegnamy się z wami.
Tak.
Do zobaczenia.
Dziękujemy za komentarze.
Za wszystko. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.
Do jutra.
Do jutra.
Podasz.
No, na koniec malutka dogrywka.
Jutro będzie przepis na to coś.
Czyli dzisiaj.
No tak, no dla nas to jutro, bo ja jeszcze jutro muszę, to poczekam, aż to chwyci, aż zastygnie, zrobię zdjęcia oczywiście, spróbuję, tak, ale ja już to próbowałam teraz, <laughs> także wiem, że to jest dobre. Ale zdjęcia zrobię i będzie na to przepis. Jak najszybciej właśnie dam, bo złoto rośnie na działce.
No, także będzie u Beci na kanale.
Tak. Dobroć ze złota. Tak.